Dzień dobry, przed Wami kolejny odcinek Kulturalnego Zamku. W środę trzeciego sierpnia zapraszamy na dziedziniec zamkowy na koncert zespołu P K S Trio Jazzowe. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatne, startujemy o godzinie dziewiętnastej. Zapraszamy. W czwartek, czwartego sierpnia o godzinie jedenastej zapraszamy do sali widowiskowej wszystkich fanów magii na pokaz iluzjonisty. W sobotę, szóstego sierpnia Świdwiński Ośrodek Kultury i D J Kierotim zapraszają na dyskotekę na dziedzińcu. Wszystkich lubiących dobrą zabawę zapraszamy od godziny dwudziestej. Bilety do nabycia w dniu wydarzenia. W piątek, dwunastego sierpnia zapraszamy na dziedziniec zamkowy, aby posłuchać muzyki folk oraz country w wykonaniu muzyka z Gruzji Szota Adamaszwili. Szota Adamaszwili to piosenkarz muzyki country i autor tekstów z Gruzji, urodzony i wychowany w małym miasteczku w Gruzji. Zaczął grać na ulicach Tbilisi. Po raz pierwszy wystąpił publicznie w Georgia Got Talent w dwa tysiące jedenastym roku, ale jego pierwszym udanym programem telewizyjnym był The Voice w dwa tysiące trzynastym roku. Mimo że nie wygrał programu, zdobył bardzo dużą popularność. Koncert zaczynamy o godzinie dziewiętnastej, wstęp oczywiście bezpłatny.
It's not your fault I came up short. Guess I'm the one who'll sing the blues. But would you mind, would you mind, would you mind if I sit right here next to you?
W sierpniu wracamy z cyklem czytelniczym dla dzieci Czytanie na trawie. Spotkania odbędą się na Podzamczu, a harmonogram dostępny jest na stronie internetowej zamek kropka świdwin kropka p l. Serdecznie zapraszamy. Przypominam także o cyklu poranków filmowych dla dzieci, które odbywają się w środy i piątki o godzinie jedenastej oraz filmowych spotkań na dziedzińcu, które odbywają się według harmonogramu.